Co jest przyczyną wysokich cen nieruchomości?
Składamy ustawę antyfliperską, która ma doprowadzić do opanowania cen mieszkań w miastach.
Jaki realny wpływ mają fliperzy na rynek nieruchomości?
Wiecie, kto jest gorszy od dewelopera? Fliper. A wiecie, kto to jest fliper? No bo do niedawna myślę, że większość osób w Polsce nie wiedziała, no bo i nie musiała wiedzieć, kim są fliperzy. Można by wysnuć tezę, że fliper to zawód przyszłości. Ale jak się okazuje, to zawód przeszłości.
Może się okazać, że zawód fliper będzie faktycznie zawodem przeszłości. A dlaczego?
Bo taki pomysł ma Lewica. I dzisiaj odniesiemy się do komunikatu na stronie klubulewica.org.pl. Zacytuję. Składamy ustawę antyfliperską, która ma doprowadzić do opanowania cen mieszkań w miastach, oświadczyła senatorka i tak dalej, i tak dalej. Ja też do końca nie rozumiem logiki tego zdania, ale co chce zrobić Lewica? Jaki ma pomysł? Ceny w Warszawie dobijają już do 18 tysięcy złotych za metr kwadratowy i czas najwyższy coś z tym zrobić. Odpowiedzią nie są dopłaty do kredytu, ale lepsza regulacja rynku mieszkaniowego. Jak podkreśliła Lewica, chce zniechęcić fliperów do ich działalności poprzez obniżenie jej opłacalności.
Znaczy wiesz, ja zastanawiam się, czy mam płakać, czy mam się śmiać, z uwagi, że raczej jestem w życiu optymistką, to <laughs> zaraz się posikam ze śmiechu. Dlaczego? Dlatego, że przerażająca jest dla mnie logika. Ludzie, którzy chcą rządzić Polską, nie rozumieją podstawowych zasad ekonomii i nie rozumieją tego, co dzieje się na rynku nieruchomości, ale hucznie ogłaszają, że będą ten rynek regulować i będą go zmieniać. Sięgnijmy od początku. Co jest przyczyną wysokich cen nieruchomości?
Wysokie koszty budowy, brak dostępu do działek, no bo mamy stosunkowo niewielką ilość gruntów, na których możemy budować, gdzie są przygotowane miejscowe plany, gdzie mamy sieci uzbrojenia terenu, gdzie mamy drogi i tak dalej. Deweloperzy, chcąc robić inwestycję deweloperską, muszą często doprowadzić do nich drogi. Często nie tylko te bezpośrednie, czy drogi osiedlowe, ale także drogi miejskie, czy drogi gminne muszą być wybudowane przez deweloperów, muszą być uzbrojone i to wszystko jest na koszt inwestora. W związku z czym koszty tej produkcji są bardzo wysokie. Dodatkowo dochodzą kwestie związane z no, z utrudnieniami organizacyjnymi, kwestie podatkowe, logistyczne, no i bardzo, bardzo skomplikowana i wydłużona procedura administracyjna związana z uzyskiwaniem pozwoleń na budowę. Zresztą mówiliśmy o tym też w ostatnim odcinku, gdzie tutaj oczywiście rekordy bije Zakopane, no ale w całym kraju mamy tą administrację bardzo skomplikowaną. Tych czynników jest wiele i moglibyśmy długo na ten temat mówić. Natomiast w moim przekonaniu na ceny nieruchomości w sposób jedynie marginalny wpływają działania fliperów. Oczywiście oni w statystykach podnoszą ceny nieruchomości, no bo jeżeli fliper kupuje mieszkanie na przykład na rynku wtórnym, remontuje je, no to oczywiście sprzedaje drożej, bo podnosi jego wartość. Ale to jest pewien produkt premium, który on tworzy. Premium w takim znaczeniu, że produkt gotowy do wejścia, a przykładowy Kowalski mógłby kupić też to mieszkanie, które jest do remontu, samemu je wyremontować i mieć je taniej, ale jest bardzo dużo ludzi, którzy są w stanie zapłacić więcej za to, że mają produkt gotowy. Jest to ewidentnie na rynku potrzebne, a tymczasem lewica postanowiła, że będzie z tym walczyć. Tego ma nie być.
Czy ja bym jeszcze odwróciła tutaj kota ogonem, bo ja powiedziałabym jeszcze w drugą stronę. Wzrost cen nieruchomości jest związany z tym, że mamy dalej stosunkowo niską podaż, wysoki popyt. Jest związany z tym, o czym powiedziałeś, czyli jakby wrzucając to do jednego worka, to tak naprawdę koszty prowadzenia działalności dla deweloperów są dzisiaj znacząco wyższe i w związku z tym oddają oni produkt, który jest droższy. Wokół tego mamy jeszcze inflację, wzrosty kosztów paliwa, etc., etc. Cała jakby wiele składników się do tego przyczynia. Natomiast zastanówmy się, jaki realny wpływ mają fliperzy na rynek nieruchomości. Po pierwsze, jaki jest ich udział w rynku, a po drugie, czy ten przysłowiowy Kowalski jest taki chętny, żeby kupować nieruchomości, które mają wadliwy stan prawny, są ruderami i nie nadają się do zamieszkania i trzeba wpakować naprawdę sporo kasy w taką nieruchomość, żeby dostosować ją do dzisiejszych standardów. I nie mówię o tym bez przyczyny, dlatego że poza tym, że jesteśmy deweloperami i budujemy, mamy również biuro nieruchomości, więc od lat mierzymy się z obrotem na rynku nie tylko pierwotnym, ale i również wtórnym i wiem, jak ciężko jest sprzedać mieszkanie, które ma wadę prawną, bo coś jest nie tak z dokumentami, trzeba wyprostować kwestię dokumentacji i jest w stanie do gruntownego remontu. Dlaczego? Bo ludzie się boją takich nieruchomości, bo po pierwsze nie wiedzą, czy będą w stanie odplątać ten stan prawny, bo jeżeli nie poruszają się w tym środowisku prawnym, to po prostu nie mają wiedzy, nie mają narzędzi i niespecjalnie wiedzą, gdzie tą wiedzę pozyskać i gdzie znaleźć te narzędzia. Nie są w stanie przewidzieć kosztów, ile to ich będzie realnie kosztowało. I na sam koniec nie są w stanie przewidzieć, jakiego tak zwanego Nie, bo mnie YouTube zablokuje. Jaką niespodziankę w ścianie znajdą i o ile to podniesie ich koszty wykończenia. Bo ten Kowalski, który chce wykończyć jak najtaniej, będzie wykończał mieszkanie swoimi rękami, rękami szwagra, wujka, taty, dziadka, po to, żeby było jak najtaniej. Ale jak napotka gruby temat, to jego ręce mogą nie wystarczyć i koszty mu wzrosną, więc po prostu w takie tematy się nie pakuje. No i właśnie, czy to jest takie wielkie zło świata, ci fliperzy?
Dokładnie. Tak, często też sprzedający nieruchomość, jeżeli mają nieruchomość do generalnego remontu, no to mają problem ze sprzedażą na wolnym rynku, ale sami nie mają środków albo nie chcą podejmować ryzyka i nie mogą pozwolić sobie na to, żeby przed sprzedażą dokonać samemu tego remontu. No i tu zachodzi pewna synergia na rynku, to znaczy ty masz nieruchomość do remontu, ja mam kapitał, wolne moce przerobowe, czas i zajmuję się tym zawodowo, więc kupuję w takim stanie, jakim jest, remontuję i sprzedaję. No to jest proces, który zachodzi w bardzo wielu branżach i nikt się tego nie czepia. Nikt by się nie czepiał mnie, gdybym na przykład dzisiaj kupił 10 bułek w sklepie, trochę wędliny, masła, zrobił z nich kanapki, przeszedł się po biurowcu i sprzedał każdą kanapkę po 10 zł. No, czy lewica by mówiła, zakażmy, nie wiem, zróbmy domiar podatku, bo kanapki powinny być tańsze? No, brzmi absurdalnie.
No takiego pomysłu jeszcze nie słyszałam. Kto wie, może właśnie podpowiedziałeś nowy cudowny program wyborczy <laughs> którejś partii.
Tak.
Będziemy śledzić, będziemy wiedzieć, do kogo się zgłosić.
No, <laughs> chyba wiemy nawet której, słuchaj.
<laughs> Natomiast jeszcze właśnie ten...
Kanapka prawem, nie towarem.
Tak, nieruchomość prawem, nie towarem. To jest bardzo popularne ostatnimi czasy hasło. Natomiast zastanówmy się jeszcze, jaki jest udział, realny udział fliperów i inwestorów na rynku nieruchomości.
To ja przeczytam, bo tutaj na stronie klublewica.org.pl jest napisane, ja zacytuję dosłownie. Szacuje się, że obecnie nawet połowa kupowanych mieszkań w celach inwestycyjnych na takim dzikim rynku młody człowiek nie ma szans na znalezienie sobie własnego lokum. To chyba miało odnieść się do tego, ile mamy, jaki mamy udział fliperów w rynku.
Coś im zjadło? <laughs> W sensie ktoś, nie wiem, spację, enter źle kliknął?
Nie mam pojęcia, aczkolwiek tutaj jest argumentacja tego właśnie, dlaczego Lewica chce taką, a nie inną ustawę wprowadzić. Chyba że ty dysponujesz innymi danymi.
Znaczy ja dysponuję innymi danymi, bo nie dalej jak w lutym, no to niespełna 2 miesiące temu, robiłam analizę rynku i nie jest żadną tajemnicą, bo Narodowy Bank Polski bada jakby sytuację na rynku nieruchomości i cyklicznie wypuszcza raporty w tym temacie. I ostatni raport ukazał się pod koniec ubiegłego roku i on jasno wskazuje, że łączny udział inwestorów na rynku nieruchomości to jest, uwaga,
Mhm.
2%. I w tych 2% mówimy o inwestorach indywidualnych, czyli takich, którzy nie mają działalności gospodarczej, nie mają firmy i sobie po prostu kupują, sprzedają, kupują, sprzedają, ale dalej jest to działalność fliperska, ale również o takim inwestowaniu instytucjonalnym, czyli o wszelakich funduszach, które też na rynku polskim występują. Nie w takiej skali, jak jest to za granicą, na zachodzie, ale też tutaj w Polsce faktycznie te fundusze są. Bardzo często ich temat również jest podnoszony, chociaż ostatnio jest ciszej.
Mhm.
Teraz to zdecydowanie deweloperzy i fliperzy są na tapecie. Niemniej jednak ten zniewalający udział całych 2% w rynku jest tak powalający, że faktycznie wprowadzone regulacje na pewno coś zmienią.
Mhm. No i zastanówmy się, jaki pomysł ma Lewica na walkę z fliperami. Otóż Lewica chce wprowadzić zwiększenie podatku od czynności cywilnoprawnych. Dzisiaj kupując nieruchomość na rynku wtórnym, czy też każdą nieruchomość, w której cenie nie zawiera się podatek VAT, do kosztu zakupu doliczamy 2% podatku od czynności cywilnoprawnych. Natomiast według pomysłu Lewicy, jeżeli zakupione mieszkanie zostanie odsprzedane w przeciągu roku, to stawka tego podatku wzrośnie do 10%. Po 2 latach do 6%, do 3 lat od sprzedaży, od zakupu 4%.
Zakupu? Sprzedaży. No i teraz pojawiają się dwa pytania. Jak oni to będą liczyć? Czy to będzie jakiś domiar podatku? No bo jeżeli to będzie liczone o sprzedaży, że kupuję mieszkanie, no to jako kupujący płacę podatek PCC, czyli ten od czynności cywilnoprawnych.
Tak.
I teraz jeżeli sprzedaję to mieszkanie przed upływem 2 lat, to następny kupujący, który tą nieruchomość zakupił ode mnie, będzie miał zwiększone PCC. Czy ja kupując następną nieruchomość będę miała zwiększone PCC?
Czy to będzie, tak jak mówisz, domiar do tej nieruchomości?
Czy będzie jakiś domiar przez Urząd Skarbowy? No bo Urząd Skarbowy jest tutaj informowany o każdej transakcji na rynku nieruchomości.
Mhm. No i pytanie, co z fliperami, którzy flipują na rynku pierwotnym, gdzie nie ma podatku od czynności cywilnoprawnych.
Dokładnie.
Tu zostali w jakiś sposób pominięci, ale to prawdopodobnie wynika po prostu też z braku znajomości branży i rynku w jakikolwiek sposób.
Znaczy, albo też tego, że no ci fliperzy, którzy działają głównie na rynku pierwotnym, no im się zerwało w zeszłym roku, bo z kolei w zeszłym roku weszła, to już jest jakby uregulowane prawnie, to nie jest projekt ustawy, tylko weszła ustawa, która z kolei wprowadziła właśnie ograniczenia w obrocie na rynku pierwotnym przez fliperów nieruchomościami. Więc oni już swoje po tyłku dostali. Teraz <laughs> część na tych, którzy się przerzucili na rynek wtórny, bądź po prostu od początku na tym rynku wtórnym działali.
Jak myślisz, wejdzie ta ustawa, czy nie wejdzie?
Znaczy powiem Ci, że mnie już w życiu nic nie zdziwi, natomiast żywię ogromną nadzieję, że no tam na górze rządzący, ci, którzy są u władzy, no mają jakieś resztki zdrowego rozsądku, no i że ta ustawa po prostu no nie przejdzie w takiej formie.
Tak, ja też trzymam za nich kciuki.
Ja bym sobie życzyła, żeby w ogóle w żadnej formie nie przeszła, ale nawet jeżeli gdzieś ona faktycznie będzie realnie brana pod uwagę, no to że przynajmniej lewica skonsultuje to z ekspertami z branży, no bo jest to wysoce niepokojąca sytuacja.
Mhm. Też tak uważam. Sam nie flipuję, nigdy nie flipowałem i raczej nie zamierzam. Natomiast uważam, że taka ingerencja w wolny rynek z zewnątrz jest zupełnie niepotrzebna. To zresztą wiele tych ingerencji pokazuje, że nie są zdrowe, tak jak chociażby te programy dopłat do kredytów. No dla nas deweloperów, okej, one się przysłużyły. No, trzeba powiedzieć sobie szczerze, że one <laughs> są, trochę mówimy w branży, że to są programy wsparcia deweloperów, ale nie uważam, żeby one były zdrowe dla rynku.
Tak, ale wiesz, szczerze, to ja jako deweloper wolałabym stabilny, organiczny wzrost, gdzie byłabym w stanie w jakikolwiek sposób ten biznes przewidzieć, zaplanować, poukładać, a nie sztucznie regulowany, gdzie nie jestem w stanie nic przewidzieć, bo w tym momencie tak naprawdę jesteśmy w sytuacji, w której jesteśmy po jednym projekcie dopłat, fajnie, po jakiejś tam, po jakichś żniw, w tym momencie znowu jest zatrzymanie rynku.
Mhm. Mhm. W kilku miesiącach żniw.
Dlaczego? Dlatego, że klient kupujący czeka, czeka, bo dostał obietnicę, że coś mu zostanie dane i ta obietnica jest już przesuwana, bo pierwotnie słyszeliśmy, że ma być w lipcu, teraz już oficjalne informacje to jest przełom trzeciego i czwartego kwartału, a jeszcze nie mamy ustawy, tylko cały czas mówimy o projekcie.
Mhm.
Więc no, ja życzyłabym sobie jednak mniej ingerencji, a więcej tego, żeby ten rynek organicznie się rozwijał.
Dokładnie. Mhm. Najsmutniejsze dla mnie jest to, że jeszcze raz zacytuję, celem lewicy jest zniechęcenie fliperów do ich działalności poprzez obniżenie jej opłacalności. I jakby ten zapał, który no mają działacze lewicy, poświęcili na to, żeby w jakikolwiek sposób wpłynąć na to, żeby zwiększyć dostępność mieszkań na rynku, ułatwić przygotowywanie nowych inwestycji, żeby ta podaż była większa i to na pewno bardziej przyczyniłoby się do ustabilizowania cen na rynku nieruchomości. Oni wolą zakazywać no, swobody działalności gospodarczej tak naprawdę w pewnym segmencie, która no, nijak ma się do realnego wpływu na ceny nieruchomości, bo nie mówimy o tym, co wpływa na statystyki, co jest jakimś wycinkiem i co jest tylko produktem dla nielicznych, ale nie wpływa realnie na globalne ceny, które mamy na rynku.
Tak, bo przypomnijmy, że na dzień dzisiejszy państwo nie buduje nieruchomości.
Na dzień dzisiejszy mamy cały czas ogromną lukę mieszkaniową. Według różnych statystyk ona się waha między 1 a 2 miliony, więc to jest w dalszym ciągu ogromna liczba. I kto tą lukę zapełnia? Kto dba, żeby tą lukę zapełnić? Kto dba o to, żeby Polacy mieli gdzie mieszkać w godnych warunkach? No, moi drodzy, możecie narzekać jak tylko chcecie, ale prawda jest taka, że robią to deweloperzy i robią to fliperzy. Nie robi tego państwo, nie robią tego samorządy, nie robią tego gminy. Więc kto to ma robić?
Co wy sądzicie na temat tej ustawy? Czy sądzicie, że ona wejdzie, czy nie wejdzie? I jakie macie zdanie na ten temat? Jak już klikniecie zasubskrybuj, to napiszcie też w komentarzu, jakie jest wasze zdanie.
Tak, i jak macie jeszcze trochę wolnego czasu, to zerknijcie na nasze poprzednie odcinki, dlatego że tam mówiliśmy o programie 2%, mówiliśmy o pustostanach, które znajdują się w Krakowie, o wzrostach cen i poruszyliśmy jeszcze kilka innych bardzo ciekawych tematów.
Dzięki i do zobaczenia w sobotę za 2 tygodnie. Trzymajcie się.
Cześć!